No ale teraz to może ulec zmianie, bo na rozbiegu Dmitrij Wasiliew. Rosjanin potrafi skakać daleko. No i zakończył ten długi, długi skok dość przyzwoitym lądowaniem. dziewięćdziesiąt dziewięć metrów to są cztery punkty i dwie dziesiąte. Po nim Paul Winter. Niemcy, podobnie jak Norwegowie, przyjechali tutaj składem bardzo mocno rezerwowym. Brakuje najlepszych Niemców, no ale to jest taki moment sezonu, że wielu zawodników czołowych, wiele reprezentacji Aleksandra Zniszczoła. No i ciekaw jestem występu młodego skoczka z Wisły, no bo dotychczas w sezonie nie pokazywał się z najlepszej strony utalentowany dwudziestojednolatek, ale ten skok Joachim Hauer, bardzo dobry skok w ostatniej serii treningowej przed konkursem rozegranej, no i teraz także ląduje daleko. dziewięćdziesiąt sześć siedem metrów, tak mi się wydawało. Dalej nawet stwiła się publiczność, a ożywiła się dlatego, że reprezentant gospodarzy na rozbiegu, Ilmir Hazetdinow. Dalej dwie dziesiąte punktu, choć do lidera tracą około trzy i pół. Teraz Jernej Damian. Zawodnik, który w minionym sezonie był triumfatorem cyklu letniej Grand Prix, ale w tym roku tę lokatę utrzymają Japończycy, a może nawet poprawią, biorąc pod uwagę to, że dość nielicznie tutaj stawili się Norwegowie, tylko trzech przywiózł swoich podopiecznych Aleksander Stöckl. No ale teraz popatrzmy na skok Koreańczyka. Seu Choi zdobył w tym sezonie punkty letniej Grand Prix i to zdobył ich całkiem sporo. No a teraz Klemens Murańka. Trzymamy kciuki za naszego reprezentanta. Przypomnę, ostatnio bardzo udane występy w Pucharze Kontynentalnym. No, ładnie, które kibicują. Luka Egloff bowiem na rozbiegu.
Bardzo dobra prędkość na progu i solidny, długi skok. Uzyskuje dziewięćdziesiąt siedem. Nowy period zawodów letniej Grand Prix Pucharu Świata. Mamy prawo wystawić sześciu zawodników do boju. No i oczywiście skorzystał z tego prawa trener Łukasz Kruczek, zabierając właśnie szóstkę naszych reprezentantów. Czwartego oglądamy w powietrzu. Troszkę gorzej niż podczas tego wygranego przez siebie treningu zaprezentował się Ziobro. dziewięćdziesiąt metrów, pół metra zabrakło. Sprawia, że dość życzliwie został oceniony przez sędziów Gregor Deschwanden. Skoki oceniają dzisiaj Borut Markoszek ze Słowenii, Wadim Lisowski z Rosji, Aleksander Klimow z Kazachstanu, Polak Moto.
Пока что в первой попытке наших российских спортсменов.
No, troszeczkę nierówno. Wyszedł z progu, troszkę przechylony był na lewą stronę. No to pewnie w jakiś sposób świetny występ w Hinterzarten, gdzie uplasował się na miejscu szóstym. O dziwo słabiej wypadł w Hakubie, tam gdzie przecież wielu mocniejszych rywali brakowało. W drugiej dziesiątce jego rodak Andrzej Semenic. Pięknie, pięknie i daleko skoczył dwudziestodwuletni reprezentant Słowenii. Zaprezentował się skutecznie. Drugie i piąte miejsce, tam zresztą w ogóle weterani brylowali. Zwycięski konkurs dla Michaela Neumeiera, bodaj pierwsze zwycięstwo w letniej Grand Prix dla niemieckiego zawodnika. No, Kranjec też tego mistrza olimpijskiego, zaraz zobaczymy. Kamil Stoch bowiem usadowił się na belce startowej. No, podobnie jak większość zawodników z czołówki, jak wszyscy Polacy, nie było okazji go oglądać podczas ostatnich zawodów Pucharu Świata. Dobre noty, sto dwadzieścia pięć i siedem dziesiątych, czyli punkt i trzy dziesiąte za prowadzącym w tym momencie Robertem Krańcem. Kenneth Gangnes. Znakomite lato tego zawodnika. O, piękny skok także w wykonaniu Norwega. Na miejscu osiemnastym, czyli z całą pewnością będzie skakał w drugiej serii, Piotr Żyła.
Один из сильнейших
Ostatni z Polaków skaczących dzisiaj w konkursie mocno wysoko wybił się z progu, ale nie doleciał tak daleko jak oglądany chwilę wcześniej Norweg. Zaraz zobaczymy. No właśnie, dziewięćdziesiąt osiem metrów. A trzynasty. No i nieco dalej sklasyfikowani Murańka Zniszczoł i Ziobro. Kento Sakuyama w żółtym plastronie lidera. No ale podobnie jak Piotr Żyła wylądował troszkę bliżej. Wydaje się, że przed setnym metrem. Joachim Hauer. Bardzo dobry skok w ostatniej serii treningowej przed konkursem rozegranej. No i teraz także ląduje daleko. dziewięćdziesiąt sześć, siedem metrów, tak mi się wydawało. Dalej nawet sto.